Cały sezon z kim grać, teraz trochę ma problemy tutaj jako kreator gry, e, bo tylko zawodnicy obwodowi, to jednak jest zupełnie inne granie. Teraz Matczak zabrał mu piłkę, Mazurczak za trzy punkty w kontrze. Tak. Z trójkami czasami nie bywa idealnie, ale też w tym momencie, w tym elemencie zrobił postępy w tym sezonie. Mazurczak przeciwko Mokrosowi. On trafia za trzy punkty, no a pamiętamy, że pierwszym klubem, który sięgnął po Mazurczaka w Polsce, trudniejsze zadanie. Szansa na objęcie prowadzenia dla Kinga. Mazurczak z ośmiu metrów. Dlaczego nie?
To też no, może być budujące.
Jest także Kostrzewski, a więc jest trzech wysokich graczy w tej chwili w Kingu. Kolejny wolny zawodnik na pozycji do rzutu za trzy. A Mazurczak dzisiaj. Brown ma zero na pięć za trzy punkty. Znowu się zbiegają zawodnicy pod koszem drużyny M K S. A Mazurczak trafia swoją piątą trójkę dzisiaj. pięć na pięć. Kostrzewski tyłem do kosza, bardzo niecelnie, ale zebrał. Brown szuka swojej pierwszej trójki, ale to może nie być dzisiaj. Mazurczak za to jest nie, po prostu nie do zdarcia dzisiaj. dwadzieścia cztery na koncie i ciągle sto procent? Tak jest, dziewięć na dziewięć.
Tak jest.